W tym filmie Neville Goddard porusza bardzo ważny temat, Bóg i jak nasza wiara determinuje, co i jak szybko możemy zamanifestować. W swoich naukach Neville często cytował Biblię jako dowód i wsparcie dla swojej wiary, że ludzie mogą skupić swoje umysły, aby stworzyć dowolny pożądany rezultat w życiu. Chociaż Neville nie pasuje do tradycyjnej definicji pobożnego chrześcijanina, zaprzeczał, że Biblia przedstawia historyczny zapis. Twierdził raczej, że jest figuratywna, a nie dosłowna, opisując wewnętrzną walkę, która zachodzi w każdym człowieku. Połączenie z naszą boską naturą, jak mówił, jest całkowicie powiązane z naszymi myślami i przekonaniami. Chociaż może się wydawać niemożliwe ich kontrolowanie, możemy nauczyć się myśleć w sposób, który pozwoli nam kontrolować światło naszych najczęstszych myśli i codziennych wzorców, co ma znaczący wpływ na nasze życie. Zanim zagłębimy się w to, zapraszam Cię do zapoznania się z naszymi treściami społecznościowymi poprzez link przypięty w komentarzach, dostępny za jedyne dziesięć dolarów. Robiąc to, wspierasz również nasz kanał. Dodatkowo, zostaniesz automatycznie dodany do naszej grupy WhatsApp z innymi członkami. Według Neville'a, nie możemy przekroczyć naszych obecnych osiągnięć poprzez poświęcenia lub walkę, ale tylko podnosząc naszą świadomość na wyższy poziom, kierując naszą uwagę na to, czego pragniemy. Nasza tożsamość jako taka, według Neville'a, nie wymaga poświęceń, diet ani ludzkich sztuczek. Jedyne, co jest potrzebne, to zaakceptowanie naszego pragnienia i pozytywne afirmowanie go. Mam nadzieję, że to pomoże wyjaśnić nieco ten aspekt nauk Neville'a. Teraz posłuchajmy jego własnych słów. Zanim przejdziesz dalej, pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał, klikając ikonę dzwonka. W ten sposób będziesz otrzymywać powiadomienia o naszych nadchodzących filmach. Cały twój świat zmieniłby się, gdybyś słyszał słowo Bóg, Jahwe, Pan, Jezus lub Chrystus i myślał o czymś poza sobą, czymś większym, czymś, co byś czcił. Dziś wieczorem moim celem jest udowodnienie, że Bóg i oko człowieka są jednym. Kiedy mówisz ja jestem, mówisz o Bogu z Pisma Świętego, chociaż może się to wydawać niemożliwe, ponieważ Bóg stworzył i podtrzymuje wszechświat, a ja jestem tylko małym robakiem, który żył przez trzy lata i zniknie, jak mówi Pismo w szesnastym rozdziale Mateusza. Jezus pyta uczniów, za kogo ludzie go uważają. Odpowiadają różnymi prorokami.
Ale kiedy pyta ich, za kogo oni go uważają, Piotr odpowiada, że jest Chrystusem, Synem Boga żywego. Jezus następnie utożsamia Syna Człowieczego z okiem człowieka. Nie z organem, który widzi, ale raczej z poczuciem świadomości, ja jestem, które jest świadome siebie i dlatego jest ludzką wyobraźnią. Nazywa to Chrystusem i definiuje jako Syna Bożego. Teraz znajdujemy, że Chrystus jest zdefiniowany w Nowym Testamencie jako moc i mądrość Boga. Dlatego oko człowieka jest mocą i mądrością Boga. Jeśli człowiek tego nie wie, nie będzie sprawował tej mocy ani tej mądrości. Więc dziś wieczorem staram się przekonać was, że kiedy mówisz „ja jestem”, zanim powiesz cokolwiek innego, to jest moc i mądrość Boga. Nie możesz oddzielić mocy Boga i mądrości Boga od Boga. Na koniec powiesz, ja i Ojciec mój jedno jesteśmy, ponieważ On jest nazywany Synem Bożym. Teraz jesteśmy wezwani, aby to przetestować. Mam nadzieję, że to zrobisz. Ale kiedy mówię ci, że twoje własne wspaniałe oko jest Bogiem, nawet jeśli wcześniej wierzyłeś, że jest to coś małego, co porusza się po ziemi przez kilka lat, siedemdziesięciu lat, a potem znikasz, czekając na jakieś odnowienie, ale to tylko nadzieja bez gwarancji. Teraz powiem ci, że naprawdę jesteś Bogiem. Twoja własna wspaniała świadomość, twoja ludzka wyobraźnia jest Bogiem z Pisma Świętego i nie ma innego Boga. Chociaż jesteś uwięziony w tych ciałach z ciała, zrobiłeś to w jakimś celu. Syn Człowieczy mówi nam, że teraz jest utożsamiany z okiem człowieka. Nikt nie wstąpił do nieba, oprócz tego, który zstąpił z nieba, Syna Człowieczego. Przeczytasz to w trzecim rozdziale, wersecie trzynastym Jana. Więc tutaj znajdujemy, że jesteś bytem preegzystującym. Nikt nie może wstąpić do nieba, oprócz tego, który zstąpił z nieba, Syna Człowieczego. Twoje wzniesienie, w następnym wersecie, czternastym, pokazuje, jak mówiłeś, tak jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak też Syn Człowieczy musi być wywyższony. To wszystko jest magnetyczne, ale to prawda. Zstąpiłeś do tego pokolenia w świecie śmierci, gdzie wszystko się zaczyna, rośnie, maleje i znika. Ale jest coś w tobie, co płynie w tym umierającym stroju, co jest preegzystujące. Twoim domem jest niebo, które jest harmonią. Opuszczasz to całkowicie.
Nie udajesz, że jesteś człowiekiem. Zstąpiłeś, aby być człowiekiem. Stałeś się człowiekiem ze wszystkimi słabościami, ograniczeniami i restrykcjami człowieka, aby doświadczyć tego świata śmierci i rozkładu. Nadejdzie czas, kiedy wzniesiesz się z tego ograniczenia, zabierając ze sobą doświadczenie, które jest twoje z powodu tego ograniczenia. I wzniesiesz się w ten sam sposób, w jaki Mojżesz wywyższył węża na pustyni, co było penetracją. Wzniesiesz się od podstawy kręgosłupa, w górę pleców i do wnętrza czaszki, ponieważ niebo jest w tobie. I pokażesz się jako ognisty wąż bez utraty swojej tożsamości. Forma, którą nosisz, jest nieskończenie potężna i mądra. Ale wciąż jest to forma. Upadek nie nastąpił z powodu jakiegoś błędu, który popełniliśmy, ale był częścią z góry ustalonego planu, aby zstąpić do świata śmierci i rozkładu i przezwyciężyć go. Gdybyśmy znali naszą prawdziwą tożsamość, kiedy zstąpiliśmy, nosząc te przebrania i udając ludzi, nie udałoby się nam to. Podobnie jak aktor na scenie, udając kobietę, nie może naprawdę odegrać tej roli. Musi to naprawdę przyjąć. Ale nawet wtedy wie, że jest wspaniałym aktorem, który wróci do domu wieczorem, aby powiesić swój kostium i powtórzyć sztukę jutro. Czy tak nie jest w modlitwie do Boga? Nie zdejmujesz Boga. Nosisz Go przez całe życie. I czy żyjesz przez siedemdziesiąt lat, czy krócej, oko człowieka jest Bogiem z Pisma Świętego. Przetestuj to, zanim to zakwestionujesz. Pozwól mi wyjaśnić, co powiedziałem na ostatniej konferencji w piątek wieczorem, sprowokowany pytaniem zadanym tutaj. Powiedziałem na poprzedniej konferencji, że są sklasyfikowani w niebie tak, jak są na ziemi, ponieważ to jest tylko kopia. Wszystko tutaj jest cieniem, kopią. W dwunastym rozdziale pierwszego listu do Koryntian Paweł opisał dziesięć funkcji, a także osiem. Chociaż robił to wiele razy, nigdy nie zmienił pierwszego miejsca, które zawsze przynosi apostołów, i drugiego, proroków. Następnie kontynuuje z funkcjami czyniących cuda, uzdrowicieli, pomocników, administratorów i kaznodziejów w miastach. Ale nigdy nie zmienia dwóch pierwszych pozycji. Może się wydawać, że mówiąc, że jestem grzesznikiem i że słowo święty oznacza apostoła, przywłaszczam sobie pewien przywilej.
Ale aby uspokoić światło, zacytuję jedenasty rozdział listu do Rzymian, który mówi, że zawsze będzie resztka, to znaczy wybrani przez Boga, powołani z łaski, niezależnie od tego, jak dokonuje się wyboru. Nikt tego nie wie. To jest tajemnica Ojca, więc kiedy jesteśmy powołani i włączeni do ciała nieskończonej miłości, którym jest Bóg, nie powinniśmy się chwalić, ponieważ wszystko jest z łaski. Nie jest przypadkiem, że rodzimy się w grupie etnicznej, ani przez pochodzenie od Abrahama według ciała, że jesteśmy wybrani przez Boga. Nikt nie może być dumny z tego, że jest powołany lub wysłany, ponieważ wszystko jest z łaski, a nie z zasługi ani własnego wysiłku. To jest święta tajemnica znana tylko Ojcu. Kiedy grzeszymy, nie powinniśmy się chwalić, ponieważ wszystko jest z łaski. Przeczytaj rozdział jedenaście, wersety pięć i sześć listu Pawła do Rzymian. Więc nie myśl ani przez chwilę, że mówiąc, że zostałeś powołany, próbuję zachowywać się w sposób nadrzędny. Nie ma wewnętrznej wyższości w tych, którzy są powołani. Teraz używa analogii, którą uważam za nieodpowiednią, ale możesz ją przeczytać w samej książce. Używa analogii ludzkiej formy, gdzie nie wszystkie nasze głowy, oczy, nosy i itp. Są równe. Ale to jest słaba analogia. Niemniej jednak używa jej, aby pokazać różne części w jednym ciele. Ale teraz, aby uczynić to bardzo praktycznym w życiu, uwierz mi, kiedy mówisz ja jestem, zanim stwierdzisz jestem Jan, jestem spełniony, jestem tym, jestem tamtym, deklarujesz siebie, a to poczucie bycia jest Bogiem. To jest Bóg. Teraz, co w to włożysz? Wszystko jest możliwe dla Boga. Co więcej, możesz teraz powiedzieć, że tu siedzisz. Po stwierdzeniu ja jestem, możesz następnie założyć, że jest to nowe imię, dokładnie to, kim chcesz być. Jeśli wierzysz w to, co ci mówię o twojej własnej naturze bytu, nie modlisz się do zewnętrznego Boga i pozostajesz wierny temu, co założyłeś. To jest mój porządek. Kiedy zostałem wysłany z błękitną krwią, nie ma to nic wspólnego ze strukturą społeczną świata. Ma to tylko związek z protokołem Kościoła lub zewnętrznym kultem. Wszystkie ceremonie i wszystko, co wyprowadza jednostkę z siebie, aby umieścić krzyż na ścianie lub w modzie, a następnie klękać przed nim jako czymś zewnętrznym, nie jest tym, czego uczy Pismo Święte.
Zakopany w Starym Testamencie jest wzorzec. Jak powiedział, pójdźmy do Jerozolimy z dwunastoma. Wszystko, co zostało napisane o Synu Człowieczym, którym jest oko człowieka, wypełni się. Ale nie rozumieli, co powiedział. To było poza ich zdolnością rozumienia. Wznosi się tylko ten, który doświadczył Pisma Świętego. Oznacza to, że wskrzesił wzorzec, interpretując centralną część Pisma Świętego. On wskrzesza siebie, interpretując wszystkie wewnętrzne wzorce. On jest tym, który rodzi się z góry. On jest tym, który powstaje z grobu bez pomocy. Jest tym, którego trzy świadectwa potwierdzają jego narodziny z góry. Jest tym, którego nie mogą zobaczyć, ponieważ teraz jest duchem, ale bardziej realnym niż całe ciało na świecie. Jest tym, który naprawdę widzi swojego syna, Dawida, który nazywa go ojcem, wie, że jest ojcem Dawida, a Dawid wie, że jest jego synem. Podsumowując, mam nadzieję, że podobała Ci się ta część Neville'a, jak właśnie usłyszeliśmy. Nie potrzebujesz niczego ani nikogo, aby zamanifestować, możesz to zrobić sam. Zawsze manifestujemy naszymi myślami, więc manifestujemy cały czas na podstawie naszych myśli. Każda sekunda, którą spędzasz na rozrywaniu się nieproduktywnymi myślami, to czas, który tracisz i głupio marnujesz. Energia twoich myśli, jednakże, za każdym razem, gdy starasz się nimi zarządzać, zmieniać je lub przechodzić od myśli negatywnej do pozytywnej, inwestujesz w swoje nowe portfolio. Jeśli tylko poświęcimy czas, aby zauważyć nasze myśli i wyrobić sobie nawyk kierowania światłem w kierunku, w którym chcemy podążać, jak radzi Neville, ostatecznie będziemy mieli wspaniałe portfolio. Jeśli masz niską samoocenę, oznacza to, że to, co myślisz o sobie i to, co wierzysz, że inni o tobie myślą, pochodzi z miejsca samotności. W takim przypadku poczujesz, że nie możesz zrobić pewnej rzeczy, poczujesz się odrzucony, mały, niezdolny, ignorancki, nieadekwatny, niegodny i rozczarowany. Nie jesteś brzydki, jesteś piękny i zasługujesz na szczęśliwe życie. Myślisz o sobie negatywnie, ponieważ masz niską samoocenę z powodu swoich myśli. Oto, co radzi Neville, w każdej chwili czasu możesz mieć najwspanialsze portfolio. Przeszłe dywidendy nie mają znaczenia. Poświęć każdą chwilę swojego czasu na myślenie pozytywne, na myślenie konstruktywne, nie akceptując żadnego stanu umysłu, który nie przyczynia się do spełnienia twojego pragnienia.
Nie ma znaczenia, jak oczywiste może to być w świecie, ale jeśli nie przyczynia się do spełnienia Twoich marzeń, nie akceptuj tego. Cóż, wiesz, że żaden trwały wynik dnia, nawet jeśli mówisz, nie zdarza się z dnia na dzień. Zawiodłeś z powodu swoich uporczywie negatywnych myśli i zamanifestowałeś je nieświadomie. Mam nadzieję, że podobał Ci się ten film. Do zobaczenia w następnym.